Witam serdecznie, moi drodzy. Przychodzę dzisiaj z rozkładem, na co powinieneś uważać, powinnaś uważać. Też jest to dość istotny przekaz, bo być może niektórzy rzeczywiście tutaj dostrzegą pewne informacje, które będą później owocowały tym, że będziesz już świadomy pewnych zagrożeń bądź na co zwracać uwagę. Moi drodzy, jeszcze tylko powiem, że dzisiaj do końca dnia możecie kurs Tarota zamawiać po promocyjnej cenie 199 zł, czyli do końca dnia dzisiejszego jeszcze można za sprawą właśnie tej promocji zakupić sobie ten kurs po dość niskiej cenie. 199 zł to są podstawy znaczenia kart Tarota. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to serdecznie zapraszam. Natomiast jeżeli chodzi o tą promocję dla singli, czyli czy idzie do Ciebie miłość i jak ewentualnie karty widzą to, że tej miłości nie ma w Twoim życiu na ten moment, to jeszcze do jutra możecie zamawiać tą promocję za 69 zł, więc te dwie promocje jeszcze obowiązują. Kurs Tarota do dzisiaj, do końca dnia, natomiast czytanie dla singli do jutra, też do końca dnia. Jeżeli jesteście zainteresowani, to oczywiście przypominam mojego maila oliana777@wp.pl. Dobrze, moi drodzy, teraz skupmy się na dzisiejszym rozkładzie, na co masz uważać. Macie trzy karty zupełnie inne. Jest ziemia, jest słońce, jest morze, więc prosiłabym, żebyście szybciutko teraz naprawdę intuicyjnie wybrali swoją opcję. Zaczynamy od jedynki. Dziewiątka wody, księżyc i ego. Pierwsza informacja jest taka, że ostrzeżenie jest odnośnie tego, jak siebie sam traktujesz. Dlatego, że w dziewiątce wody jest powiedziane, że nie jesteś dla siebie najważniejszy. W większości przypadków w ogóle nie zwracasz uwagi na to, jakie masz potrzeby wewnętrzne. Nie zwracasz uwagi na to, co mówi twoje właśnie wewnętrzne ja, co ci podpowiada intuicja oraz jakie sygnały idą z twojego ciała. Moi drodzy, tutaj nie mówiąc już o tym, że jest małe połączenie ze swoim ciałem, to jeszcze tutaj nie doceniasz siebie i tak naprawdę nie dajesz sobie należytej uwagi.
Cały czas staram się obalić mit, że jeżeli, nie wiem, patrzysz na siebie albo zajmujesz się sobą, to nie znaczy, że to się równa egoizm, tak? Już wyjdźmy z takiego rozumowania typowo, nie wiem nawet jak to nazwać, no takiego, co nam wpajano całe życie do głowy. Oczywiście, wiecie, no tak najłatwiej, żeby człowiek czuł się jak najniżej, na jak najniższych wibracjach, bo wtedy tak naprawdę wiele nie potrzebuje, o wiele nie prosi i tak dalej. Natomiast tutaj jesteśmy już na tyle świadomi, że wiemy, że kontakt twój z sobą samym jest najważniejszy. Taka jest prawda. Więc moi drodzy, tutaj macie ostrzeżenie takie, że nie należycie zajmujecie się to sobą samym. Więc należy na to zwrócić uwagę, tak? Należy przede wszystkim odbierać informacje, które idą z twojego ciała i z twojego wnętrza, bo tutaj z różnych względów jest to w ogóle albo niezauważane, albo niesłuchane. Druga informacja jest taka, że jeżeli masz pewną tajemnicę, którą trzymasz w sobie i nie do końca jest ci na rękę, żeby ona wyszła na światło dzienne, albo nie chcesz, żeby ktoś się jakichś informacji o tobie dowiedział, może jakieś dane, może jakieś, wiecie, konkretne rzeczy, które chcesz zostawić dla siebie, to tutaj w ostrzeżeniu jest to, że tak naprawdę może wyjść to na jaw. Twoja tajemnica, bądź to, co ukrywasz, bo nie chcesz z różnych względów, żeby to wyszło, poszło w eter, to może wyjść na jaw. Może się jakoś tam, że tak powiem, na przestrzeń niestety, ale wydostać. Natomiast, moi drodzy, tu też jest jeszcze inne ostrzeżenie. Obciążenie przed tajemnicą nie twoją, ale tą, która jest ci sprzedawana. Czyli ktoś ci mówi o swojej tajemnicy na zasadzie tajemnica to tajemnica, na zasadzie nie mów, tak? Mówię tobie, nie przekazuj dalej. No, taka jest treść tajemnicy. Tylko że ty zostajesz z tą informacją i ty niekiedy jesteś bardzo obciążony tym, co usłyszysz. Ja wam już kiedyś mówiłam, że bycie osobą, która otrzymuje pewną tajemnicę od kogoś i z takim zdaniem końcowym nie mów nikomu, bardzo obciąża osobę, która tą tajemnicę usłyszała. I tak się wydaje, że musi mi ufać, bo mi sprzedał tajemnicę i tak dalej. Być może tak, oczywiście, że tak, musi ufać. Natomiast energetycznie jest to bardzo duże obciążenie dla osoby, która później idzie z tą informacją, a nie może powiedzieć, no bo wiadomo, tajemnica, prawda? Więc no z założenia dobrze by było, żeby nikt nam nie sprzedawał swoich tajemnic. Natomiast tutaj rzeczywiście, no wiecie, no ciężko powiedzieć, co tu zrobić w tej sytuacji, bo wiadomo, że jeżeli ktoś, nie wiem, zaintonuje to w taki sposób, że chce ci powiedzieć pewną tajemnicę, no to ty możesz powiedzieć stop, nie chcę wiedzieć. Ale jeżeli ktoś to płynnie powie w zdaniu, no to ty nawet nie zdążysz powiedzieć nie mów mi, ja nie chcę wiedzieć, ja nie chcę być tym obciążony, mnie to nie interesuje i tak dalej.
Więc wiecie, no tutaj generalnie jest pokazane to, że może być jakieś obciążenie pewną tajemnicą, którą ktoś Ci powiedział, a ona nie jest Twoja. Więc tutaj też taka informacja do Was idzie. Moi drodzy, co tu jest jeszcze powiedziane? Powiedziane też jest to, że niektórzy nakręcają swój umysł lękami i strachami, które nie mają racji bytu. Księżyc przy ego, czyli tak naprawdę obawiacie się na zapas, uważacie, że coś się stanie, a wcale się nie stanie, nawet nie ma ku temu podstaw, albo są jakieś tam małe szanse na to, że coś się zadzieje. Tutaj jest jak gdyby wyprzedzanie faktów, ale w sposób negatywny. I tak naprawdę napędzasz się tą energią negatywną, niskowibracyjną, wiadomo. I później, wiecie, no to, czego się obawiacie, możecie przywołać do swojego życia. Oczywiście, że tak. Tym bardziej, że możesz być osobą, która ma silną moc manifestacji, tak jak Wam ostatnio mówiłam. I wtedy za pstryknięciem palca Ty to do swojego życia przynosisz. Więc zobaczcie, jak ważne są te myśli, o których zawsze mówię. Tutaj jest powiedziane, żeby nie nakręcać się negatywnymi lękami, strachami, dlatego że tutaj jest pokazane, że one nie mają racji bytu. Karta ego mówi o tym, że jest tutaj ostrzeżenie przed nawykami, nałogami, ale to wiecie, no to każdy wie, tak, że używki czy tam nałogi szkodzą, ale tutaj rzeczywiście jest powiedziane w karcie ego, że może mieć to na ciebie negatywny wydźwięk, czyli nie wiem, czy obżeranie się czekoladą o 24, czy nie wiem, palenie papierosów nagminne, czy picie alkoholu. Każdy ma inny nałóg, znaczy każdy, no nie każdy ma nałóg, ale wśród osób, które mają nałogi, są różne ich rodzaje w ten sposób. Więc generalnie tutaj może warto by było w końcu wyjść naprzeciw temu swojemu nałogowi. Ja nie mówię, że wiecie, że to jest łatwe, czy że to jest w ogóle za pstryknięciem palca i wam się, nie wiem, to wszystko obróci o 180 stopni, ale żeby chociaż wyjść z pewnym działaniem przeciw temu nałogowi, tak? Żeby zrobić coś, co jak gdyby będzie zapoczątkowaniem tego, żeby z tym nałogiem skończyć, czy tam z nawykiem, czy tam z uzależnieniem. Dlatego, że jeżeli nic z tym nie zrobicie, to to będzie stało w miejscu kolejne lata, tak? Mówię do osób, które są świadome tego, że to, co mają, ten nałóg, to uzależnienie, nic dobrego im nie przynosi, tak? Żaden nałóg, uzależnienie i nawyk nic dobrego nie przynoszą. Niekiedy mamy uzależnienie od drugiej osoby i to też jest toksyczne, to też jest, wiecie, takie, które nas obciąża bardzo mocno i wibracyjnie, i energetycznie, i życiowo, i psychicznie, tak? Więc żadne uzależnienie nie jest dobre, wiadomo. Natomiast takie macie tutaj, moi drodzy, ostrzeżenia. No i też to, żebyście Ale to nie do wszystkich, żeby tutaj nie było obrazy, bo ja mówię tutaj do tych, którzy rzeczywiście tak mają. Żebyście spostrzegli świat przez pryzmat nie tylko pieniędzy, ale to jest do wybranych jednostek. Dobrze, moi drodzy, przechodzimy do Słońca, tak? Mamy tutaj kartę Słońca, patrzymy, jakie tutaj ostrzeżenia, tym samym porady dla nas idą. Świat, as wody i dziesiątka ognia. Jest tutaj jakaś toksyczna miłość bądź toksyczna relacja. Niektórzy w takowej są, albo tak naprawdę o taką zabiegają relację. Toksyczna relacja mi się tutaj pokazuje. Relacja, która cię wycieńcza, która cię po prostu obciąża, przez którą jesteś być może kłębkiem nerwów. Bo to jest ta dziesiątka ognia. I jeżeli patrzymy na ciągłość kart, świat, as wody i dziesiątka ognia, to znaczy, że tworzy nam się tu historia informacyjna. I tu jest pokazane, że tak naprawdę jesteś w toksycznej relacji albo chcesz być w toksycznej relacji. Może nieświadomie, tylko wiecie, może zabiegacie o osobę, która jest dla Was toksyczna po prostu. Wiecie, no nieraz pamiętajcie o tym, że my wszyscy mamy różne energetyki swoje własne, od narodzin nam nadane. Nie każda energia współgra z inną energią. I na przykład nieraz jest tak, że komuś ktoś się bardzo podoba, ale nie ma możliwości z tą osobą stworzenia relacji, bo po prostu energie nie działają na siebie w taki sposób, w jaki powinny. A na przykład te dwie osoby zupełnie z kim innym już będą inaczej funkcjonowały. Wiecie, no nie przeskoczymy wpływów energetycznych. Tak naprawdę, jeżeli nie pasujemy z poziomu energii, to nie pasujemy. I to są, ja mówię o tych energiach nadanych nam od urodzenia, prawda? Te wyjściowe nasze energie. Nie te, które sobie możemy, wiecie, zwiększać energię, zmniejszać, podwyższać wibracje. Nie. Mi chodzi o to, że w momencie, jak przychodzimy tutaj na to życie, to my tak naprawdę dostajemy w pakiecie od razu naszą energetykę własną, która u każdego jest inna. Jeden jest silniejszy energetycznie, drugi słabszy. To też zależy od wielu czynników, tak? Czy ci potrzeba tej silnej energetyki, bo na przykład masz, nie wiem, jak to się mówi, hardkorowe wcielenie, co masz mnóstwo rzeczy do zrobienia, masz mnóstwo lekcji do przejścia trudnych, jakiś tam, wiecie, poziomu nie wiadomo jakiego. Więc tutaj jak gdyby są różne czynniki wpływające na to, że ktoś już przy wejściu ma słabą, znaczy słabą, słabszą niż inny, tak, w ten sposób. Natomiast tutaj rzeczywiście jesteś w relacji, bądź chcesz być w relacji z osobą, która jest toksyczna. Znaczy toksyczna, to wasza relacja może być toksyczna. To nie musi być ta osoba tylko za to odpowiedzialna, bo po prostu wasze energie mogą nie być kompatybilne.
Ale w niektórych przypadkach może być, że ktoś jest toksyczny, tak? I wtedy jest jak gdyby w niektórych przypadkach przyczyna w jakiejś tam osobie toksycznej. Natomiast tak, tutaj macie do czynienia z taką osobą bądź z takim tematem, ale bardzo mocno to z Was zdziera energię, potencjał, zdrowie, samopoczucie i wszystko naraz w dziesiątce ognia. Druga sprawa jest taka, że ostrzeżenie jest w tym, że tutaj nie do końca otwierasz się na zmiany i popadasz w rutynę. Karta świata zachęca Cię do tego, żebyś wyszedł do zmian, prawda? Życie to jedna wielka zmiana, każdy z nas to wie. Natomiast niektórzy się zapierają rękami i nogami, że nie pójdą, że stoją w tym miejscu koniec. Tylko wiecie, przez takie podejście nie wywiązujecie się z lekcji życiowych, które są na dalszym etapie waszego życia, gdybyście ruszyli z tego miejsca i gdybyście byli już tam, gdzie macie być. Może już kilka lekcji wam umknęło, może są opóźnienia, wiecie. Tutaj w karcie świata jest pokazane, że człowiek jest jak gdyby zamknięty w bezpiecznej dla siebie bańce, ale tak naprawdę nie rusza się z tej bańki być może latami. I tutaj powiem Wam szczerze, że ostrzeżeniem dla Was samych jest Wasza własna rutyna, którą sobie narzuciliście w życiu i przez to Wasze zamknięcie przed sobą drzwi do potencjału, z Waszej postawy wynikającej z Waszych zachowań. Natomiast też jest tutaj w ostrzeżeniu to, że niektórzy nie wychodzą ze starego cyklu i to są takie już typowe energetyczne informacje. Pewien cykl już się wypełnił, bo znaczy nie wypełnił się, bo gdyby się wypełnił, to byś wyszedł, wyszła do nowego. Ale tutaj chodzi o to, że zatrzymałeś się w jakimś cyklu, który już dawno powinien się zakończyć i ty już dawno powinieneś z tego cyklu wyjść. Czyli być może jest niedokończona jakaś sprawa, która trzyma cię w tym cyklu i dlatego w nim siedzisz. Dlatego, że jeżeli automatycznie jakaś sprawa byłaby zamknięta, to ty automatycznie, energetycznie już byś był zaproszony do nowego cyklu. Więc tutaj ktoś nie wychodzi ze starego cyklu. Moi drodzy, kolejne ostrzeżenie jest takie, że nie masz przepracowanej lekcji miłości własnej. Jeżeli as wody nam się pokazuje, a mówimy o ostrzeżeniach, to znaczy, że niedostatecznie umiesz kochać siebie. Tu już nie będę, wiecie, rozwijać tego wątku, bo ja już o tej miłości własnej to mówię, mówię i mówię, tak? Natomiast tak, lekcja miłości własnej jest nie do końca przepracowana. Natomiast as wody mówi też jeszcze o czymś innym. Niektórzy z Was mogą tkwić w iluzorycznej miłości. O co chodzi? Że stworzyliście sobie pewne przeświadczenie o pewnej osobie i o Was. Na zasadzie, że ja z nim będę, on jest dla mnie, to jest ten jedyny, ja to czuję, mam znaki, mam sygnały i tak dalej. Natomiast w niektórych przypadkach to jest iluzja, wiecie?
To jest iluzja, która może być, owszem, może być tu niespełniona miłość, ale nie musi być aż tak krytycznie, prawda? Może być tak, że po prostu nie ma tutaj niespełnionej miłości, natomiast jest pewna iluzja. Może być też tak, że jest to nieco łagodniejsze, czyli na przykład jesteś w relacji, ale patrzysz iluzorycznie na pewne elementy tej znajomości. Czyli wiecie, no to nie znaczy, że nie musicie ze sobą być, bo tu możecie, ale tak naprawdę jakieś iluzoryczne twoje podejście tutaj widać od razu. Więc moi drodzy, warto by było się być może tym aspektom przypatrzeć, dlatego że nieraz sobie nie zdajemy sprawy, że siedzimy w iluzjach. Te iluzje to są no, dość ciężkie tematy, tak? Bo wolimy siedzieć w tej iluzji i jak gdyby nie przyznawać się do tego, że ona istnieje, żeby tylko coś się nie popsuło, prawda? Natomiast wiecie, no prędzej czy później iluzja, że tak powiem, bańka iluzoryczna pęknie i będzie boleć. Naprawdę będzie boleć, jeżeli zrobi to energia i los za ciebie. Natomiast moi drodzy, w asie wody jest powiedziane, że miłość własna przede wszystkim. Zajmij się przepracowaniem lekcji miłości własnej, bo to jest dla ciebie w tym momencie najważniejsze, jeżeli chodzi o ciebie i o ten rozkład. Co tu jest jeszcze? No mówię, nieodwzajemniona miłość może być, albo miłość z elementami iluzji. I to już zależy z jakim natężeniem. Czy sobie wpoiłeś, wpoiłaś do głowy, że ktoś jest dla ciebie, a nie jest, albo z mniejszym natężeniem, trochę łagodniej, że jesteś z kimś w związku, ale patrzysz na niektóre aspekty w sposób iluzoryczny. Moi drodzy, tutaj w końcu zacznijcie się zajmować, nie chcę mówić swoim zdrowiem, bo tutaj mi chodzi, wiecie, o jaki aspekt? Stresy, nerwy, niedosypianie, niedojadanie, brak ruchu. Tu w końcu zajmij się sobą z tego aspektu, dziesiątka ognia, bo to jest już naprawdę czas, żeby to załatwić. Dobrze, moi drodzy, co to jest teraz? Morze. Trzecia grupa to jest morze. Zobaczcie. Macie tak. Król ziemi, rycerz ziemi i piątka wody. Niektórzy tkwią w jakiejś pracy, która nie jest dla nich, albo która was wypala bardzo mocno. Więc powiem szczerze, że warto się nad tym zastanowić, bo tutaj nikt ci nie każe z dnia na dzień pracy rzucać, ale przypatrz się, jak ta praca działa na ciebie. Jak ludzie działają na ciebie, jak szef na ciebie działa. Czy wracasz z tej pracy spięty jak kamień, czy po prostu jest tam względnie dobrze, idziesz zarabiać pieniądze, wracasz do domu. Moi drodzy, jest tak dużo osób, które przeżywają katorgi w swoich miejscach pracy. Ja wiem, bo do mnie to piszecie. I moi drodzy, to jest niedopuszczalne, żeby tkwić w takim środowisku, gdzie wy rano bierzecie tabletki na uspokojenie, żeby iść do pracy.
Czy tam wracacie i bierzecie tabletki. Moi drodzy, to tak nie powinno być. To jest po prostu niedopuszczalne, tak? To nie jest więzienie, tylko to jest praca. Więc tak naprawdę, jeżeli masz taką sytuację, to bardzo mocno zacznij po prostu coś z tym robić. Ja nie mówię, żebyś rzucał pracę z dnia na dzień, bo to głupota, prawda? Tylko po prostu zacznij szukać i później płynnie przejdź sobie z jednego miejsca do drugiego. No moi drodzy, nie może być tak, że idziesz do pracy, przeżywasz i dzieją się z tobą takie rzeczy na poziomie, nie wiem, układu nerwowego. No przecież tak długo nie pociągniesz. To nie jest w ogóle to, o co chodzi w życiu. Więc wiecie, niektórzy niech się zastanowią nad tym wątkiem, bo to jest naprawdę bardzo ważna, poważna sprawa, moim zdaniem. Natomiast co tu jest jeszcze powiedziane? Powiedziane też jest to, żebyście no, zwrócili uwagę na wydatki, tak? I tu jest wtedy powiedziane, że pieniądz powinien być bardziej kontrolowany i pieniądz powinien być bardziej kontrolowany. No tak, powiedziałam dwa razy. Może naprawdę ma być kontrolowany, że ja tak dwa razy, aż musiałam to powiedzieć, prawda? Chciałam powiedzieć bardziej planowany, planowany i kontrolowany. Więc to jest ważne, żeby tutaj przypatrzeć się sferze finansowej, dlatego że wiecie, ja nie mówię, że jest źle, prawda? Tylko mówię, żeby bardziej pilnować energii, bardziej kontrolować pieniądz. Mówiłam Wam na jakimś filmiku, że energia pieniądza lubi być ukierunkowana. Jeżeli Ty jej nie ukierunkowujesz, nie nadajesz jej kierunku, to ona sobie idzie gdzie chce. Taka jest prawda. Więc moi drodzy, tutaj bardziej świadomie podchodźcie do pieniądza i przede wszystkim ważne jest to, żeby ten pieniądz był świadomie wydawany. Dlatego, że tutaj mogą być osoby, które na przykład nie planują wydatków i wszystko jest takie, wiecie, automatyczne, takie impulsywne, takie bodźcowe, tak? Że idą do galerii, a tu piękna sukienka, a tu jakieś fajne, nie wiem, buty, a to jakiś zegarek super, tak? Tutaj jest powiedziane, żeby osoby, które mają z tym problem, żeby zaczęły to kontrolować. Bo tutaj rzeczywiście energia pieniądza rządzi tobą, a nie ty energią pieniądza, ewidentnie. Co tu jest jeszcze powiedziane? Powiedziane też jest to, że niektórzy, no w piątka ognia, prawda? Niektórzy cały czas nie pogodzili się z jakimś rozdziałem, który się zakończył. I powiem szczerze, że ten rozdział może się tyczyć bardzo dużej ilości aspektów, bo to może być tak, jakaś miłość zakończona, jakaś przyjaźń, która się skończyła, jakaś praca, która była, którą miałeś, a teraz już jej nie masz, bo ci podziękowali, czy coś się tam stało. Tutaj jest za dużo emocjonalnie, cały czas połączenia z tematem, który już się zakończył. No i przez to też energetycznie połączenie, bo jeżeli myślimy, no to i energia idzie w tamtą stronę, tak?
Więc moi drodzy, no warto by było naprawdę może przepracować u terapeuty takie wątki, jeżeli sam sobie nie dajesz rady, bo piątka wody jest to płacz nad, no tak przysłowiowo to jest to płacz nad rozlanym mlekiem. Natomiast jest to być może brak pogodzenia się z tym, co się stało, albo cały czas żale, tęsknoty, nostalgię nad tym, co było kiedyś. Ale tutaj karty świadczą, że to jest za długo, że to jest już za długo, że to już się dla ciebie robi toksyczne i tak naprawdę nic dobrego z tego nie wynika, a wręcz przeciwnie. Jesteś gdzieś tam bardzo mocno połączony z tematem z przeszłości, który też jest związany z jakąś stratą albo z jakimś brakiem, czy konkretnej osoby, czy jakichś aspektów w życiu, czy sytuacji, czy pracy, wiecie. Was jest mnóstwo, więc mnóstwo wątków. Natomiast nie jest to zdrowe dla ciebie i ta piątka wody właśnie o tym mówi. Też jest powiedziane, że niektórzy z Was są w takim błędnym przeświadczeniu, że coś się kiedyś się zakończyło i straciłeś przez to szansę na szczęście w życiu, że było fajnie, nie ma i już nie będzie tak jak kiedyś. No to już Wam kiedyś mówiłam, że to jest błędny w ogóle mechanizm myślenia, dlatego że w każdym momencie życia możesz sobie ukształtować swoją teraźniejszość tak, jak tylko chcesz. W przeszłości, jeżeli było tak fajnie, to też to była Twoja zasługa, bo Ty to stworzyłeś, Ty to wykreowałeś swoimi myślami, postawą, zachowaniem, to co robiłeś w tym kierunku. Natomiast tak samo możesz sobie stworzyć teraźniejszość. Tylko przyczepiłeś się do, nie wiem, stawiania na piedestał przeszłości, że to jest twoje, nie wiem, twój pomnik, ty tam do tego pomnika kładziesz kwiaty i ty to pielęgnujesz, a nie masz w ogóle uważności na teraźniejszość. Nie mówiąc już o przyszłości, prawda? Pamiętajcie, że tak jak żyjemy, najważniejsza jest zawsze teraźniejszość. Jeżeli chcesz żyć świadomie i być właśnie tu i teraz, to musi być teraźniejszość taką energią, która jest najbardziej, jakie to jest słowo, niespektakularna, tylko najbardziej, no nie wiem, teraz już nie znajdę tego słowa, najbardziej ważna, no, teraźniejszość. Musisz się skupić na teraźniejszości, no bo nie zbudujesz nic fajnego, jeżeli siedzisz w przeszłości, wiecie. Wtedy umiałeś sobie zbudować fajnie, no to teraz też potrafisz, tylko trzeba się skupić na tym tu i teraz, tak? No bo i na innej rady nie ma, moi drodzy. No nieraz sobie trzeba na taki chłopski rozum to wszystko, że tak powiem, wyłożyć i zrozumieć. Bo szkoda czasu, szkoda potencjału, szkoda energii.
Wiecie, a być może twój mąż gdzieś tam czeka, ale energetycznie go nie dopuszczasz do siebie, bo płaczesz za kimś innym, a twój przyszły mąż czeka, tak? I nie może do ciebie dojść energetycznie i cały czas jest wstrzymywany, albo cały czas ta energia jest na później, na później, na później, bo cały czas energia czeka, aż ty zakończysz proces tęsknoty i nostalgii za kimś, kto już z tobą nie jest. A twój mąż tam czeka w przyszłości i nie może do ciebie dojść. Więc wiecie, no skupcie się na teraźniejszości. To jest chyba najlepsze, co możecie sobie dać i jak żyć. Skupiać się na teraźniejszości, bo tylko to jest tym, co jest w tym momencie i na czym powinieneś się skupiać i od tego wszystko zależy, tak? Tu i teraz jest najważniejsze, a nie kiedyś i nie na przyszłość i nie kiedyś wstecz. Tylko tu i teraz. My tworzymy i budujemy z poziomu tu i teraz. Więc pamiętajcie o tym, bo niektórzy rzeczywiście ugrzęźli w tęsknotach, nostalgiach za przeszłością i sami sobie robią krzywdę. I energetyczną, życiową, i jakąkolwiek by to nazwać. Dobrze, co tu jest jeszcze powiedziane? Nie dostrzegasz fajnych rzeczy w twoim życiu. Czyli masz pewne rzeczy, z których mógłbyś się cieszyć, które mógłbyś podziwiać sam w sobie, ale nie umiesz tego, albo umniejszasz rzeczy, które są związane z tobą. Czyli nie wiem, to co masz, to co umiesz, jak wyglądasz, co stworzyłeś, do jakiego poziomu doszedłeś. Tutaj cały czas jest umniejszanie siebie, tak? Ale to wiecie, no to też jest praca nad sobą, umniejszanie siebie. Więc niektóre osoby rzeczywiście nie doceniają tego, co mają, nie dostrzegają albo widzą, ale nie nadają temu bardzo dużej wartości, a powinny. Więc to też jest jak gdyby do przepracowania, bo w taki sposób się to pokazało. Więc moi drodzy, to jest grupa numer 3. Jeżeli filmik się podobał, to prosiłabym o łapki w górę i komentarze. Przypominam raz jeszcze, że ta promocja na czytanie dla singla jest do jutra, 69 zł, promocyjna cena dla osób wolnych. Natomiast kurs Tarota podstawy kosztuje do końca dnia dzisiejszego 199 zł i to też jest promocyjna cena. Dobrze, moi drodzy, to by było na tyle. Pozdrawiam, Oliana.